Nie wierzcie w idiotyzmy. Czy to prawda, że wraca pan do Idź Pod Prąd? Nic o tym nie wiem. <laughs> Czy zakopał pan topór wojenny z kebabem prawdziwego Polaka? Ja nie mam żadnego topora wykopanego ani odkopanego i jak ktoś udaje przyjaciela, a potem pisze idiotyzmy w sieci, to ja tam nie potrzebuję się stołować, tyle w temacie. Niech sobie znajdzie innych kolegów. W Idź Pod Prąd ogłosili bojkot wyborów. A to mi nowina. Schowali się w bliżej nieokreślonym miejscu. Co pan o tym myśli? Nie wiem, gdzie kto chowa, ale bojkot wyborów to jest głupota. Ja uważam, że jeżeli chce się mieć wpływy na losy państwa, to przynajmniej trzeba ryzykować start w wyborach. Ci, co nigdy nie startowali, to nie powinni nikogo krytykować. Ja startowałem w każdych możliwych wyborach z partii, które nie miały szans na rządzenie i zawsze w Lublinie, jak startowałem, to ta partia, czy Unia Polityki Realnej, czy Ruch Narodowy, mieliśmy najlepszy wynik w Polsce. Także ja mam czyste sumienie. Jak ktoś tu nie chce komentować, niech wystartuje szczeniak w wyborach jakichkolwiek, zobaczymy. Co pan sądzi o ataku Nigdy Więcej i Gazety Wyborczej na Hannę Shen za mówienie prawdy o komunistycznym wirusie? No nie, nie słyszałem o tym ataku, zainteresuję się, ale wcale mnie nie dziwi, że obnażanie prawdy o komunistach chińskich nie cieszy się, prawda, tym Gazeta Wyborcza, czy Nigdy Więcej, organizacje skrajnie lewackie oczywiście. Cały czas pamiętajmy, że jednak w ścisłym sojuszu z komunistycznymi Chinami jest putinowska Rosja. Ja od dawna miałem duży brak zaufania do współpracy z komunistami chińskimi, zwłaszcza po takim oficjalnym już przedstawieniu przez Kreml, że, te, że Chiny komunistyczne i Rosja są w sojuszu. Wiedziałem, że Rosja znachalnieje, wzmocniona takim sojusznikiem i że to będzie też wymierzone przeciw Polsce, aż nigdy więcej Gazeta Wyborcza nie chcą słuchać tak naprawdę prawdy o systemie komunistycznym. Prawda w oczy kole.